Nami. Dziewczyny, to takie ekscytujące. Co nas czeka w tej rundzie? Myślę, że wam się spodoba. Dostaniecie całą masę żywych karaluchów. Spójrzcie tylko, jakie urocze. Co za ohyda. Przykro mi, ale i tak będziecie musiały je narysować. I to za pomocą małych nakładek na palce wyglądających jak rączki. Będzie wam się nimi bardzo wygodnie rysowało. Trochę nietypowo, ale wam się spodoba. Nie zapomnijcie, że macie tylko jedną minutę. Czas start. Nie chcę dostać karaluchów, ale muszę zademonstrować mój talent. Myślę, że wyjdzie mi bardzo ładnie. Mam nadzieję, bo inaczej nie będę miała od kogo przerysowywać. Kurczę, złamała mi się kredka. Czym teraz będę rysować? Wiem, mam temperówkę. Mam nadzieję, że mi pomoże. Super, teraz znowu mogę rysować. Co się dzieje z moją temperówką? O nie! Teraz jestem cała w opiłkach. Ale naostrzyłam kredkę. Muszę tylko zdmuchnąć śmieci z kartki, żebym mogła zacząć rysować. Gotowe. Ej, co ty sobie wyobrażasz? Teraz ja jestem cała w śmieciach. Nie martw się, pomogę ci się ich pozbyć. Dzięki. To bardzo miło z twojej strony. Nie będę się dłużej na ciebie gniewać. Co to jest? Skąd się wziął ten papier? Julie, przestań rzucać przedmiotami. Odczep się! Co za tupet! Nie rozumiesz, że przeszkadzasz mi w rysowaniu? Nie mogę ciągle przerywać swojej pracy. Dobra, sprzątnę te śmieci. Jaki piękny rysunek. Też go zabiorę. Ej, gdzie jest mój rysunek? Za chwilę challenge się skończy. Masz rację, wyzwanie dobiegło końca. Czas pokazać, co udało wam się narysować. Wita, mogłaś się bardziej postarać.
Could you please?
Dislike. Mila, gdzie jest twoja praca? To nie przejdzie. Na pewno nie wygrasz. Julie, rewelacja! Bardzo mi się podoba twój rysunek. Bo jest mój! Stop, dziewczyny, przestańcie się kłócić, co się stało? Chociaż nie chcę zajmować się waszymi problemami. Mam wystarczająco dużo własnych. Mila, dostajesz karaluchy. Trzeba było się postarać. A, to straszne, przecież się starałam. One pełzną, spójrz na to. Co tam leży na dnie? Coś bardzo błyszczącego. To pierścionek z prawdziwym diamentem. Ojej, jakie ja mam szczęście. Tak, wygląda pięknie. Dziewczyny, tym razem czeka was jeszcze bardziej niezwykła nagroda. Lubicie owoce morza? Bo jedna z was dostanie tę oślizgłą, ale bardzo uroczą ośmiornicę. Żartujesz? Fu! A malować będziecie na szkle tymi farbami. Mam nadzieję, że dacie radę. Czas start!
W dzieciństwie często malowałam w ten sposób, więc muszę wygrać. Kurczę, to wygląda jak jakaś plama, trzeba to wytrzeć. Jak można tak zepsuć pracę? Ja zaraz narysuję coś naprawdę fajnego. Może naszą nagrodą naprawdę jest straszna ośmiornica, ale nawet ją można narysować słodko i ładnie. Wychodzi mi całkiem fajnie.
Awesome!
Całkowicie zgadzam się z Milą. Ponadto im lepiej narysowana ośmiornica, tym mniejsze szanse na zdobycie prawdziwej. Kurczę, skończyła mi się niebieska farba. Mam nadzieję, że Mila nie będzie miała nic przeciwko, jeśli od niej pożyczę. Ej, nie rozumiem. Mogłabyś zapytać mnie o zgodę. Zobaczymy, jak ci się spodoba, gdy ta butelka farby będzie już na zawsze twoja. To genialne! O nie, co się dzieje? Jak mam to odkleić? Dobra, najpierw muszę dokończyć rysunek. Wita, ty co narysowałaś? Chyba coś bardzo przerażającego, to okropne! Takie teksty są bardzo niemiłe i nie na miejscu. Będę musiała dać ci nauczkę. Ciekawe, co powiesz na to. Nie, co ja teraz zrobię? Nie chcę ośmiornicy. Chociaż klej, którego użyłam do zrobienia żartu, może mi pomóc. To świetny pomysł. Dziewczyny, kończymy. Czas pochwalić się pracami.
Hey, come on!
Julie, no brawo, wyszło niesamowicie.
Awesome!
Wita, ale twój rysunek to jakiś koszmar. Niestety nie jest to dobra praca.
Gross!
Mila, po tobie też spodziewałem się więcej. W dodatku rozbiłaś szkło. Wkurzyłaś mnie. Myślę, że będzie sprawiedliwie, jeśli ośmiornica trafi do zawodników, którzy nie dbali o zasady challenge'u. Wita i Mila, ośmiornica jest wasza. Tak jest, smacznego! A ja będę patrzeć i się śmiać. Możecie sobie jęczeć i tak musicie zjeść ośmiornicę. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie sądziłam, że jest aż tak niedobra. Teraz jeszcze bardziej boję się spróbować. To naprawdę ohydne. Julie, dlaczego się ze mnie nabijasz? Nie pozwolę na to. Wita proponuje pokazać Julie, kto się będzie śmiać ostatni. Popieram. Julie, łap! Co zrobiłyście? To obrzydliwe! Teraz mam macki we włosach.
Jesteście takie okrutne! Jak będzie wyglądała trzecia runda tego challenge'u? Tym razem poszczęściło się wam z nagrodą. Zobaczcie, jakiego uroczego pieska otrzyma jedna z was. I znów trzeba będzie malować czymś bardzo nietypowym. Zróbcie sobie taki makijaż, aby wyglądać jak ten słodki piesek. Macie dokładnie minutę. Czas start. Nie mogę przegrać. Bardzo chcę się zaprzyjaźnić z pieskiem. Ja też. Muszę się więc spieszyć. Wszystkie chciałybyśmy mieć takiego słodkiego przyjaciela. Już kiedyś robiłam taki makijaż. Nie sądziłam, że ta umiejętność mi się przyda. Dziewczynom idzie za dobrze, trzeba to naprawić. Ej, co ty zrobiłaś? Wszystko zepsułaś. Przepraszam, to nie moja wina. Wiesz co? A masz. Następnym razem odechce ci się mi przeszkadzać. Tak? W takim razie ty też oberwiesz. Mam nadzieję, że ci to wszystko spłynie z twarzy. Dlaczego tak bardzo mnie nie lubisz? Wyglądacie naprawdę strasznie, raczej jak jakieś upiory, a nie pieski. Tylko mnie nie dotykajcie. Czas się skończył. Kto zostanie właścicielem tego pieska? Wita, to okropne.
Oh no!
Możesz dzieci straszyć. Mila, nie wyglądasz lepiej. Twój makijaż z pewnością nie jest taki straszny, ale nadal nie jest to uroczy piesek. Tylko praca Julie się nadaje. Gratuluję, masz nowego przyjaciela. Hurra, spójrzcie, jaki jest śliczny. Jaki słodki. No co tak patrzycie? Musiałam jakoś walczyć z konkurencją. Co to za zapach? O nie, uroczy piesek zostawił niezbyt uroczy prezent. Fu, co za ohyda. Czyli my mamy pieska, a ty masz to, co zostawił. Sprawiedliwość została wymierzona. Dziewczyny, w tej rundzie czeka na was przepiękna nagroda. Spójrzcie na ten cudowny naszyjnik. Dostanie go jedna z was.
Please.
A rysować będziecie tymi buteleczkami, które zawierają kolorowy klej z brokatem. Myślę, że będzie fajnie. Czas start. Zaczynajcie. Wiem na pewno, że to ja zostanę właścicielką tego naszyjnika. Dziewczynom taka luksusowa biżuteria nie pasuje. Jak w ogóle wycisnąć ten głupi klej? O nie, wszystko zniszczyłam. Jak mam się tego pozbyć? Może rozetrę to innym kolorem? Nie, nic nie działa. Co robić? Julie, to nie jest śmieszne. Zaraz oberwiesz. Dobra, nie dotykaj mnie, ja rysuję. Ja absolutnie nie mam pojęcia, jak narysować naszyjnik. Dziewczyny nie mogą go dostać. Mila, bez urazy, ale będziesz musiała poczuć na sobie moc tego kleju.
Wszystko idzie idealnie. Trzeba tylko dodać kilka kropel czerwonego kleju. Super. Co się dzieje? Dlaczego butelka przykleiła się do mojej ręki? Julie, czy to twoja sprawka? Moja? To Vita. Tak? Więc za chwilę się przekonasz, jak dobry jest ten klej. Ale nie na dłoni, a na twarzy. Proszę bardzo. Myślę, że nawet jej pasuje. Pomocy, zdejmijcie to ze mnie. O nie! Teraz nie czuję połowy twarzy. Muszę natychmiast przykleić brwi na miejsce. Mila, nie trzeba było ze mną zadzierać. Zaraz cię załatwię. Stop! Czas minął. Pokażcie, co narysowałyście. Wita, co za porażka. Znowu okropna praca. Tylko proszę się nie obrażać. Julie, twoja nie jest lepsza. Dziewczyny, co się z wami stało? Przecież umiecie rysować. Mila, dobrze, że chociaż ty mnie nie zawiodłaś. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że nagroda wędruje do Mili. Gratulacje! Wspaniale! Teraz będę najładniejszą dziewczyną w okolicy. Julie, też chcesz taki? Oczywiście, że chcesz. Ale i tak ci go nie dam. Ty kłamczucho. No to nikt go nie dostanie. Co ty zrobiłaś? Już czułam się jak księżniczka. To było takie piękne. Dziewczyny, szkoda, że nie widziałyście swoich kwaśnych min. Żaden naszyjnik tego nie naprawi. Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super. Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado. Wow, nie wierzę. Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać. O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski.
Wow, jak tego dużo! Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Hey!
Obawiam się, że to się źle skończy.
What?
Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem. Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę. Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex. Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję? Mam pomysł.
Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej. Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne. Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne. Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam. Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości. Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty. Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już. Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało, teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Pyszności.
Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak. Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję. Wow, Enid ma nowy samochód. Wygląda świetnie. A oto i Wednesday w swoim nowym samochodzie. Ej, ona ma taki samochód jak ja. O nie, to ty kupiłaś taki jak ja. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Oba auta wyglądają świetnie. Po co się licytować, kto kupił pierwszy? Oho, pachnie challenge'em. La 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 la, moja tęczowa paczuszka już do mnie dotarła. Co ona kombinuje? Czy to ozdoby do samochodu? Dokładnie tak. Będę miała tęczowy samochód. A raczej jednorożca. Muszę tylko umieścić na nim miękką tęczową narzutę. Ważne, by obłożyć tym cały samochód. Nie chcę, żeby był podobny do bryki Wednesday. Nie zapominamy o tęczy na kołach. Jednorożec bez rogu w życiu. Mój samochód wygląda cudownie. Wednesday, co o tym myślisz? Ja? Nawet tego nie skomentuję. Ale mam pomysł. Udekoruję swój samochód tak, jak lubię. Muszę tylko zamówić wszystkie niezbędne rzeczy. O, kurier już jest. Na pewno nic mu nie jest, wygląda jakoś blado. To Quentin pracuje dla hrabiego Drakuli. Dziękuję. No, no, co ja tu mam? Puszkę czarnej farby w sprayu, czyli sekret błyskawicznego przemalowania samochodu. Ta biel wygląda okropnie. Gotowe. Potrzebuję jeszcze paru drobiazgów. Chcę mieć prawdziwie upiorny samochód. Quentin mnie zainspirował. Dodam mu zęby. Teraz mój samochód wygląda przerażająco. Ojej, co ona zrobiła? Czy to podrasowany samochód Wednesday? Wygląda na to, że dziewczyny nie mają zamiaru się godzić. Enid, znowu zamówiłaś coś do samochodu? Tak, to tylko drobiazgi. Parę bibelotów do środka, bo tu trochę nudno. Po prostu rzucę kilka tęczowych przykryć na siedzenia. O rany, jakie miękkie i kolorowe. Nie zapomnijmy o tylnych siedzeniach. Mam mnóstwo przyjaciółek, które będą tam siedziały. Myślę, że będą zachwycone. I oczywiście pokrowiec na kierownicę. Jest mięciutki, jak zresztą cały mój samochód. Tęczy nigdy za wiele. Dodam też mojego ulubionego hagiwagi. Położę tu tęczę i moje ulubione tęczowe pluszaki.
Jeszcze chwilka i mój samochód będzie całkiem gotowy. Wow, Enid, wnętrze twojego samochodu wygląda niesamowicie. Nie zostawię tego tak. Też zadbam o wnętrze auta. Będzie o wiele fajniejsze. Mam tu czarne narzuty na fotele. Dołożę jeszcze czarne poduszki i mojego ulubionego Huggy Wuggy. Nie zapomniałam o pokrowcu na kierownicę. Już sobie wyobrażam jazdę z rękami na tej superanckiej kierownicy. Przykleję kilka nietoperzy i pajęczyny. Powieszę tu mojego przyjaciela. Tak przy okazji ma na imię Jack. Jest zabawny. Postawię też prezenty od rodziców. Czaszkę i pająka. Gotowe. To upiorne wnętrze przyprawia mnie o gęsią skórkę. Czy to jeszcze jeden z twoich przyjaciół? Tak, to Bob. Ma lekką niedowagę. Co to za koszmar? Czy dzisiaj jest Halloween? Poznaj mojego przyjaciela. To straszne! Ratunku! Zabierz go! Wednesday, co robisz? Naprawiasz coś? Rączko, podaj mi klucz. Szybciej! Nie leń się. Dziękuję. Wednesday, nie odpowiedziałaś. Co wymyśliłaś? O, Enid, jak się masz? Wednesday coś robi, ale nie wiemy co. Nie chcę powiedzieć. Cierpliwości, zaraz wszystko opowiem. Rączko, klucz. Ej, gdzie jest rączka? Znajdę cię, leniu. Aby tylko wymigać się od pracy. Raz poprosiłam o pomoc, a ty już uciekłeś. Gdzie jesteś, łobuzie? Nie będę na ciebie krzyczeć, obiecuję. Po prostu troszkę mnie wkurzyłeś. Pokaż się. Nigdzie go nie ma. Znajdę cię i wyślę do rodziców w ramach kary. Ojej, a co to za kolejka na ulicy? Dziwne, czy tu coś rozdają? Enid, co się dzieje? Cześć, Wednesday! Ja i Rączka otworzyliśmy salon piękności w moim bagażniku. Co ty na to? Że co? Rączko, jesteś do bani. Okej, minęło troszkę czasu, odkąd po raz pierwszy przycinałam moje róże w bagażniku. Czas się za nie zabrać. Tak pięknie pachną. Ojej. Moja mama byłaby zachwycona. A teraz muszę pogłaskać mojego króliczka. Wednesday? Wystraszyłaś mnie. Patrz, co tu mam. Jest zbyt puszysty i zbyt biały. Fu. Chodź, zobaczysz, co ja mam w bagażniku. Pewnie! Impreza Wednesday! No, co tam masz? Chwileczkę. Najpierw zamknij oczy. Pewnie! Mam nawet tęczowy szalik na takie okazje. Uwielbiam niespodzianki.
Oj, Enid, nie spodoba ci się taka niespodzianka. To wszystko wygląda przerażająco i mrocznie. No tak, to przecież bagażnik Wednesday, można się było tego spodziewać. Enid, uwaga! To będzie mega straszne. Jeśli nie węże, to może szczury przypadną ci do gustu. Ojej, co to jest? Coś miękkiego. Jakie to ciekawe. Wednesday, naprawdę uwielbiam niespodzianki, nie podpowiadaj mi. Ojej, co to? Coś oślizgłego, mogłabym pomyśleć, że to wąż, ale skąd by się tu wziął, co nie, Wednesday? O nie! To naprawdę wąż! Przecież ja się boję węży! Wednesday, przegięłaś. Hurra! Wednesday zaraz zagra na swojej wiolonczeli. Od dawna miałam ochotę tego posłuchać. Co to za horror dobiega do moich uszu? O nie, wyłączcie to! Tylko Enid może słuchać takiej muzyki. Nie włączyłabym tego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Dobrze, że kupiłam nowe głośniki do bagażnika. Bob, pokażmy im prawdziwą muzykę. Wow, mamy bitwę muzyczną? Ale czad! Co na to, Enid? Co to jest? Koty miauczą pod oknem? A, to Wednesday jej wiolonczela. Odstraszasz moje przyjaciółki. Co tam się dzieje? Rączko. Jesteś teraz DJ-em? Uczyłam cię czegoś innego. Dla mnie brzmi naprawdę fajnie. Od razu chcę się tańczyć. No dalej, Wednesday. No dobra, przyznam, że jest coś w tej melodii. Zatańczmy. Dziewczyny, ale fajnie. Wreszcie macie coś wspólnego. Muzyka łączy ludzi. Rączko, jesteś genialnym DJ-em. Podoba